Nadeszła długo zapowiadana i od dawna oczekiwana zmiana. W szablonie Storefront odblokowaliśmy edycję stron koszyka. Od teraz możecie decydować o wyglądzie stron koszyka, dodając do nich nowe moduły, czy też zmieniając położenie domyślnie dodanych tam modułów. Możecie pomyśleć, że koszyk to tylko dwie strony, pierwszy i drugi etap procesu zakupowego. Ale nie, oprócz tych dwóch stron jest jeszcze dostępnych kilka innych. Na przykład strona z potwierdzeniem zamówienia, strona z potwierdzeniem płatności, czy też strona z odrzuconą płatnością. No i teraz informacja, która ucieszy, zakładam, wielu użytkowników. Dzięki odblokowanej edycji stron koszyka możecie przebudować dwuetapowy koszyk na jednoetapowy koszyk. Generalnie rzecz biorąc, chodzi o to, aby kluczowe moduły z drugiej strony, z drugiego kroku procesu zakupowego przenieść na pierwszą stronę procesu zakupowego. Kluczowe w tym przypadku są moduły z drugiego etapu koszyka, czyli koszyk dane do zamówienia, koszyk dostawy, koszyk płatności, koszyk zgody i pola dodatkowe, koszyk podsumowanie zamówienia krok drugi, plus dodatkowe moduły typu koszyk uwagi do zamówienia czy koszyk logowanie również będą mile widziane. Z kolei z pierwszej strony procesu zakupowego należy usunąć moduł koszyk podsumowanie wartości produktów krok jeden. Dostęp do edycji stron koszyka możliwy jest w pakietach Shoper Premium. Pamiętajcie, aby zmiany w koszyku wprowadzać na kopii szablonu, aby w przypadku jakichś niepowodzeń mieć nadal czynny, działający koszyk. To już wszystko w tym materiale. Dzięki za uwagę. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi nowościami, które pojawią się w szablonie Storefront. Dzięki i do zobaczenia.